No i co, kochani, witam Was serdecznie w kolejnych wykopkach. Znowu z Rutusem. Są godziny wieczorne, jak widać na załączonym obrazku. Ja sobie pokopię, jest fajnie, przyjemna pogoda. Można sobie pochodzić. I no i oczywiście witam Was serdecznie już przy pierwszej znajdce. Ja mogę Wam powiedzieć, że jest to, zdmuchnę, pozwolicie, z jednej strony. Stan taki sobie. Jest to kopiejka. Ale druga strona jest ładniejsza, też zdmuchnę, żeby nie szorować. I to są, słuchajcie, trzy kopiejki. Dobrze widać? Tak, trzy kopiejki, rocznik tysiąc dziewięćset trzeci. No, a ja ruszam, ruszam dalej. No i cóż, kochani, wyszła mi kolejna krągłość. Jestem ciekaw, kurczę, czy to jest P R L? Jest leciutkie, tak więc chyba tak. I to jest... Nie, nie szkoda mi go, że tak powiem, łobcierać, ponieważ jest to jeden grosz. Tak, jeden grosz. I tyłek ma zabru-, zabrudzony, zrobiła się, jak widzicie, taka purchla, ale jeden grosz jest. Oczywiście P R L. <laughs> Ruszam dalej. Słoneczko kuli się, kuli się. Ma się ku zachodowi. A mi wyskoczyła krągłość. Chyba jest to monetka. Monetka jest to na pewno, ale stan jej jest niestety dosyć słaby. No cóż, mnie to i tak cieszy, bo będę miał przynajmniej zajęcie w rozszyfrowa-, w rozszyfrowywaniu jej. Czy się uda? Zobaczymy. Coś tam, jakieś napisy, coś widać. Nie wiem, czy to nie jest jeden grosz z księstwa, ale zobaczymy.
Ruszam dalej. Postanowiłem się na chwilę zatrzymać przy tym sygnale i szukam kupca. Słuchajcie. Ktoś chce kupić Renault w pięknym stanie, prawie nieużywane. Zachowane praktycznie idealnie. I to jest, słuchajcie, to nie jest wcale takie śmieszne. Spójrzcie. To jest oryginał. Oryginalny znaczek Renault. Ja go sobie zaju-, wezmę. Nie zajmę, wezmę. Niestety nie jestem posiadaczem samochodu tej marki. Ale może kiedyś <laughs> komuś. No pięknie wygląda. Ruszam dalej.
No cóż.
Kolejny piękny fant. Ja już go sobie tutaj obczyściłem szczoteczką. Jak widzicie, czubek od zapalnika pocisku artyleryjskiego. Bardzo ładny, trochę zmiażdżony, no ale trudno. No dobra, ruszam dalej, zobaczymy, ile jeszcze wytrzymam. No dobrze, moi kochani, czas kończyć te wieczorne wykopki. Mówię wieczorne, ponieważ rano też kopałem z kolegą. Jak już wam mówiłem. No cóż, najśmieszniejszy, najbardziej śmieszny fant dnia, no to napis Renault. Czyste aluminium. Słuchajcie, oryginalny, tak jak już wam wcześniej mówiłem. Tutaj, no to wiadomo, ten grosz yy, powojenny, czyli P R L-owski. To mi się wydaje, że, że chyba nawet udało mi się to odczytać. Możecie w lampie tego nie widzieć, ale to jest chyba jeden grosz z Księstwa Warszawskiego. No i tutaj ta piękna kopiejka, to też już ją widzieliście. Stan czytelny, o, tak powiem. Kolejna dupka. Ja już kiedyś ją e, nagrywałem, już w sumie kilkukrotnie nagrywałem i nie mam pojęcia do tej pory, co to jest. Tak samo jak i to. To jest chyba mm, część od pocisku, ale pewności nie mam. Wyskoczył mi taki, słuchajcie, kawał ołowiu. Nie mam ciekawe od czego. Nie ma żadnych napisów, żadna to nie jest pieczęć, ani z tym, ani, ani jakiś odważnik. Też ciekawe. Kolejny, kolejny jakiś odlew też właśnie e, z ołowiu. Też taki ciężki. Nie ma żadnych tutaj jakichkolwiek wskazań na to, żeby to było robione e, celowo. Kolejna sprawa, łyżeczka. No. <laughs> Tak więc tego, to, to byłoby na tyle, słuchajcie. Ja Was wszystkich serdecznie pozdrawiam. Moich kochanych subskrybentów i tych, którzy być może niedługo będą. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, trzymajcie się.